Witam serdecznie. Na wstępie chyba najważniejsze to, to gratulacje dla mojego zespołu za to, że, że z tego trudnego terenu wywozimy trzy punkty. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko, bo gdzieś tam Olimpia miała gorszą pasę. Wiedzieliśmy, że będą bardzo zdeterminowani i to pokazali. Też myślę, że gratulacje dla trenera drużyny gospodarzy, że, że bardzo dobrze przygotował zespół do tego meczu. My dzisiaj musieliśmy cierpieć, ale mówiliśmy sobie przed meczem, że często słyszymy po meczach, fajnie gracie, a gdzieś tam remisujemy, gdzieś te punkty nam uciekają i dzisiaj pomimo, że, że to nie było tak, jak sobie zakładaliśmy, jeśli chodzi o budowanie tego meczu, jeśli chodzi o, o strukturę naszej gry, to wracamy z uśmiechem. E, Drużyna pokazała, że, że ma charakter, e, zawodnicy się pracowali jak żołnierze i ci żołnierze dzisiaj zabierają do Siedlec trzy punkty. Więc dziękuję za, dziękuję za walkę przeciwnikom, natomiast my jesteśmy bardzo szczęśliwi po dzisiejszym meczu. Mieliśmy wynik trzy jeden, mieliśmy jednego zawodnika mniej w drużynie przeciwnej i zamiast spokojnie wtedy zacząć kontrolować mecz, to, to utrzymaliśmy praktycznie to, to cierpienie, które było, które było przez większość meczu, trzeba to sobie przyznać i dobrze, że się skończyło happy endem i najważniejsze dla nas dzisiaj są trzy punkty.
Kolejna porażka jakby no, chluby nam nie przynosi. Niemniej jednak to jest porażka inna niż, niż z Jastrzębiem, bo tutaj to my goniliśmy wynik i jeśli chodzi o samą grę, to nie mam żadnych tu zastrzeżeń do chłopaków, ponieważ dzisiaj zostawili sporo serducha, gonili do dziewięćdziesiątej piątej minuty. Stworzyliśmy dużo sytuacji, dwie bramki strzeliliśmy, no niestety włączyła znowu się nam sala samobójców i, i trzy jakieś dziwne bramki z stałych fragmentów gry. Musimy na tym popracować, bo, bo jeżeli to poprawimy, a będziemy tak grać, jak graliśmy ten mecz, z takim zaangażowaniem, z taką determinacją, z, tak, z taką agresją, z takim e, dobrym, takim agresywnym działaniem, to, to wierzę, że my się wydźwigniemy z tego kryzysu, który niewątpliwie mamy. Jest tu jakieś światełko w tunelu, no mówię, musimy poprawić tą grę, jeśli chodzi o, o stałe fragmenty gry, no bo mówię, no to były trzy strzały, które oddało, nawet nie strzały, bo ten rzut karny to też trzeba zobaczyć na wideo, bo, bo tu uważam, że, że tam jakiegoś kontaktu nie było. Bardzo cwaniackie zachowanie zawodnika gości, który jest znany z tego, że, że potrafi takie sytuacje wykorzystać. Sędzia dał się, powiedzmy, nie wiem, zobaczymy na wideo, nie chcę oceniać tego. Druga sytuacja taka sama była w drugiej stronie, też nasz zawodnik pociągany za koszulkę w dziewięćdziesiątej piątej, już tutaj nie miał sędzia odwagi jakby tego gwiznąć. Też musimy to zobaczyć, czy, czy to faktycznie było na rzut karny.
I jeszcze jedną tutaj mam jakąś taką, może nie pretensję, ale jakiś taki zdziwienie, to jeśli chodzi o podwójną kartkę dla Czernycha, no bo to jest niespotykane, żeby zawodnik w jednej akcji, gdzie to jest napastnik, który walczy z obrońcami, to jest takich pojedynków jest setki są w meczach, dostaje dwie, dwie żółte kartki, no to jest jakiś w ogóle, w ogóle jakaś dziwna sytuacja, nie wiem skąd, skąd pomysł na dwie kartki, ja rozumiem jeszcze jedną, żeby dostać, ale w osiemdziesiątej piątej minucie, gdzie wiadomo, że będziemy cisnąć po bramkę, że będziemy tutaj troszeczkę więcej tych stykowych sytuacji będzie, nagle dwie żółte kartki, no, no to są jakieś w ogóle, nie wiem, pierwszy raz takie coś widzę, będę musiał to zobaczyć sobie też na, na wideo, nie wiem, może się douczyć, bo, bo, bo może nie mam racji, no ale, ale nie przypominam sobie z takich sytuacji, żebyśmy, żebyśmy musieli gonić wynik w dziesięciu po, po jakiejś absurdalnej sytuacji na boisku. Tu jeszcze szacunek dla moich chłopaków, bo, bo dostali na trzy dwa, strzeliliśmy na trzy dwa i szliśmy za ciosem, posiadaliśmy tą piłkę, co rusz się kotłowało pod, pod bramką. Jeszcze tutaj miał Marcin Warcholak piłkę meczową na, na nodze. Myślę, to troszkę zabrakło chyba już siły i, i, i zmęczenia, bo, bo, bo się Marcin nacharował. Niemniej mówię, jednak pomimo porażki i, i wiem, że tutaj dalszego zawodzenia kibiców naszych, to uważam, że, że ten mecz przyspo, przysposobił nam trochę takiego pozytywnej energii i, i myślę, że ten tydzień będzie dobrze przepracowany i już na wyjazd do Puław pojedziemy mocniej psychicznie. Co prawda wypada nam Czernych, wypada nam Jarzec, kolejni kartkowicze, wróci Kost-, Kostkowski. Zobaczymy, jak, jakie tutaj będą jeszcze sytuacje z kontuzjami, bo, bo nie ukrywam, że paru zawodników schodząc do szatni widać było, że, że jest poobijanych mocno i gdzieś tam jakieś, jakieś rzeczy się dzieją. No żałuję, żałuję, żeśmy tego nie, nie wygrali, bo, bo mówię, no było dzisiaj dużo dobrych momentów z samego przekroju. Uważam, że nie byliśmy gorszym zespołem, a nawet lepszym. No mówię tylko, że, że coś się dzieje w tych takich dziwnych momentach, gdzie z niczego nagle dostajemy trzy bramki, no bo, bo mówię, no nie wiem, jak to, to skomentować. Szkoda mi chłopaków, bo naprawdę zacharowali się dzisiaj na, na tylu w takim przekroju czasu, że, że naprawdę było miło popatrzeć. No szkoda, że niestety, ale, ale jeszcze, jeszcze troszeczkę się muszą nauczyć tego wyrachowania i konsekwencji w działaniach w defensywie.
Panie trenerze, czy pan wie oficjalnie, za co druga żółta kartka była?
Nie mamy pojęcia, nie potrafi...
Ta pierwsza była za faul jednak, tak? Tak, tak sędzia przyznał, tak?
Gdzieś jakaś, ciąg... Gdzieś jakaś ciągłość akcji była, nie wiemy o co chodzi, tam w ogóle jakaś absurdalna w ogóle sytuacja. Nawet jeżeli coś gdzieś tam wcześniej był jakiś pojedynek, no to to po prostu jest pojedynek, to jest, to jest obrońca, to jest napastnik i oni się zawsze będą yy, bić. No to zaczyna się takie sędziowanie trochę miękkie, już każdy wślizg jest przerywana akcja, każda jakaś sytuacja stykowa jest przerywana, zaczynamy iść w stronę, no jak w koszykówce, no będziemy każde dotknięcie się tutaj za chwilę yy, przerywać i ten mecz, mecze są no, naprawdę już mało widowiskowe, za chwilę się zaczną robić, bo, no bo z czego zawsze była piłka nożna znana? No z gry kontaktowej, tak? To to zawsze będzie twarda walka, to zawsze będzie wślizg, zawsze będzie skakanie do głowy.
I nie zabijajmy tego takimi rzeczami, bo, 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 no bo to za chwilę się nie zrobi to dobre do oglądania. No jest trzy dwa, gonimy wynik, no dać troszeczkę powalczyć, dać trochę tym ludziom tej radości, tej, tej frajdy od obejrzenia takich fajnych starć męskich, a nie żółta, żółta, przerywanie fauli. Nie wiem, czy sędzia chciał być tutaj pokazać, że, że jest naj, najważniejszy na boisku. Gdzie, gdzie, gdzie źle nie sędziował tak naprawdę w całym meczu. No, uważam, że, że pozytywne zawody, ale ta końcówka gdzieś go, gdzieś go tam przytłamsiła i takie dziwne decyzje na końcu podjął, nie wiadomo o co chodzi. Mówię, no musimy to zobaczyć na jakieś wideo, zobaczyć, może nam sam sędzia wyjaśni tą sytuację, ale, ale no dla nas, mówię, nie, nie widziałem czegoś takiego jeszcze. To, to dla mnie to jest jakiś w ogóle absurd, żeby obrońca walczy z napastnikiem i napastnik dostaje dwie żółte kartki. No, no, no sorry, ale no nie, nie, nie jest to na moją głowę, na moją wiedzę. Mam nadzieję, że, że, że się mylę i że sędzia jednak się nie pomylił. Coś wydarzyło się, coś, czego nie widzieliśmy. No mówię, trzeba to zobaczyć na wideo i porozmawiać może z kimś, kto, kto się zna bardziej na przepisach z, tutaj z, z poziomu sędziowskiego.
Miałem jeszcze jedno pytanie o ten moment, kiedy utraci, kiedy straciliście dwie bramki w przeciągu kilku minut, bo to tak się wydawało, że no goniliście pół godziny wynik, doprowadzacie do wyrównania i czy tam, bo zawodnicy też, bo pan też szuka odpowiedzi, panie trenerze, no, utrata takich dziwnych bramek, tutaj zawodnicy mówią, żebyśmy nie, nie wiem, nieskoncentrowani są, utrata koncentracji, pan gdzieś w tę stronę by poszedł, że drużyna zdobywa wyrównującą bramkę i nie wiem, jakiś spokój ją opanowuje, że a coś tam jeszcze ustrzelimy do końca meczu, a tutaj, no bo te bramki były takim wyraźnym brakiem koncentracji, przynajmniej ta na, na jeden dwa to jakiś był taki...
Nie no, każda bramka jest wynikiem jakichś błędów, czy koncentracji, czy, czy złego ustawienia, czy, czy złego przewidywania sytuacji, no bo mówię, no pierwszy, pierwszy rzut rożny tak naprawdę sami podarowaliśmy, bo, bo takie nieodpowiedzialne zagranie w poprzek boiska przez jednego z obrońców. Z tego stworzył się rzut rożny i, i nie ktoś nie skoczył do głowy. Nawet jeszcze nie widziałem tej, tej sytuacji z wideo, więc nawet nie wiem kto. No druga sytuacja, rzut rożny, zostawiamy samego zawodnika na szesnastce, on wstrzeliwuje piłkę w gdzieś jakiś rykoszet. Nie wiem, czy tam od kogo to się odbiło, czy od naszego, czy od nich zawodnika. No trzecia, trzecia sytuacja to już karny, gdzie zawodnik poszedł z kontrą. Uważam, że troszkę, troszkę tam aktorstwa dołożył. Nasz zawodnik nie do końca tam właśnie, tak jak pan powiedział, był skoncentrowany, chciał tą akcję przerwać. On faktycznie, ona była w, w takiej strefie, gdzie nie powinno nam nic się wydarzyć. Nie wiem, muszę zobaczyć, bo, bo rozmawiając z chłopakami, to, to twierdzą, że, że po prostu normalny, normalny pojedynek, bez jakichś tam w ogóle kopnięcia czy coś. A sędzia to przerwał, dał karnego. No takie jego prawo, on ma gwizdek, on, on decyduje, on rządzi i, i tak dzisiaj nam karnego kolejnego przeciw nam już dostajemy i, i mówię, w drugą stronę jesteśmy faulowani gdzieś tam w tych szesnastkach i, i jakoś tak dziwnie, że, No nikt nam tak dobrze nie sprzyja, aczkolwiek w Jastrzębiu dostaliśmy karnego po ewidentnym faulu. Tutaj nie wiem, czy na Papikianie w dziewięćdziesiątej piątej sędzia mógł podyktować. Uważam, że tu był Papik ciągnięty za koszulkę, został sprowadzony na ziemię, był uprzywilejowany sytuacji, bo, bo stał do, w polu karnym, więc, więc no zobaczymy, nie wiem, nie chcę tutaj oceniać, bo to, to, to nie, nie sędzia tutaj dzisiaj nam przegrał mecz, bo, bo, bo nie chciał, żeby to tak zabrzmiało, tak, to myśmy sobie sami po prostu tutaj zrobili krzywdę i, i brak koncentracji, czy brak jakichś takich skutecznych działań spowodował to, że dostajemy trzy bramki z stałych fragmentów gry, gdzie pracujemy nad tym, gdzie, gdzie wałkujemy te tematy. Mieliśmy bardzo dobry plan na przeciwnika, byśmy dobrze go realizowaliśmy, mieliśmy dużo sytuacji podbramkowych. No nic nie chciało wpaść. No, wpadły tylko dwie, dwie które, które żeśmy sobie ciężko wypracowali. No niestety, no, tak to jest, piłka jest brutalna. No mówimy się o, te, o tym, jakby teraz, my tego doświadczamy teraz i to jest, to jest dla nas no niestety przykre. Mam nadzieję, że wyjdziemy z tego mocni, silniejsi, doświadczeni, bo, bo mówię, tutaj trochę brakuje tego jeszcze tego takiego drugoligowego cwaniactwa, a to, co się, to, co się wydarzyło tam gdzieś w trzecich ligach, to już nie jest, to jest ważne, teraz jesteśmy tutaj i tu musimy mocno się nad tym skoncentrować i, i ciężko walczyć, bo mówię, kibice dzisiaj znowu świetnie, świetny doping, czuliśmy ich wsparcie, szliśmy mocno, byli naszym dwunastym zawodnikiem, <clears throat> gdzieś tam tą bramkę odbiliśmy, szliśmy po kolejną, no niestety nie udało się. Mam nadzieję, że, że będą dalej z nami i, i będą nas wspierać na każdym meczu, tak jak to dzisiaj robili, bo mówię, dzisiaj świetne kolejne, kolejne widowisko z ich strony, śpiewali nam cały mecz, dopingowali i pomimo, że mieliśmy słabszy moment, to nawet przez chwilę nie, nie było słuchać słów krytyki, tylko dawali nam wiatr w żagle i, i za to też chciałbym podziękować, bo, bo mówię, są, są świetni i mam nadzieję, że nas nie zostawią, będą dalej z nami i nam pomogą też jeszcze wyjść z tego dołka.